Dzień dobry, dzisiaj zajmiemy się uzupełnianiem soli w zmywarce Bosch. Jak widać, przygotowałem sól, lejek, a oto moja zmywarka. W zmywarce znajdują się naczynia. Musimy wyciągnąć kosz, odkręcić korek, który znajduje się po lewej stronie zmywarki. Wkładamy lejek. Pamiętajcie, żeby przed pierwszym uzupełnieniem soli, przed pierwszym rozruchem zmywarki nalać do tego pojemnika wody. No i uzupełniamy naszą sól. Mam sól Somat, jest to sól bardzo drobna. Opakowanie dość duże, nieporęczne. Jeśli Wam się gdzieś wysypie trochę tej soli, to warto, żeby tą sól wypłukać. Ja w ogóle zalecam uzupełnianie soli przed zmywaniem, dlatego właśnie, że ta sól, która Wam się rozsypie, zostanie natychmiast wypłukana. Jeśli macie w swoich zmywarkach wnętrze metalowe, no to sól może powodować korozję. Wyciągamy lejek. Właśnie wpadł mi do zlewu, co było słychać. Zakręcamy korek. Zwróćcie uwagę, żeby ten korek był prawidłowo, tak? Zakręcony. I gotowe. Przed nasypaniem soli nie pokazałem świecącej się kontrolki od soli. Natomiast teraz po uzupełnieniu na pewno nam się już świecić nie będzie. To jest ten symbol środkowy. To jest sól. Pamiętajcie, aby regularnie uzupełniać sól. Jest ona odpowiedzialna za regenerację złoża jonitowego, które odpowiada za zmiękczanie wody.